W imieniu klasy zero A dziękujemy wszystkim paniom nauczycielkom, pani dyrektor i pracownikom szkoły za opiekę, za naukę i do zobaczenia we wrześniu w pierwszej klasie.
Dzień dobry, jestem Jaś zero B i bardzo bym chciał podziękować pani Uli za ten fajny rok. Pa, pa.
Podaj rękę, podaj rękę przyjacielu, z przyjacielem zawsze raźniej iść do celu, z nami wszystko będzie łatwe.
Witam, chciałem podziękować wraz z całą klasą z pierwszą B za naukę w tym trudnym czasie. Dla wszystkich nauczycieli i pracowników życzy pierwsza B.
W imieniu mojej klasy pierwszej C dziękuję za ten wspaniały rok pani dyrektor, pani Magdzie, pani od angielskiego i pani Emilce, której, którą bardzo kochamy, i wszystkim, który, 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 którzy pracowali w szkole. Do zobaczenia we wrześniu.
Dziękujemy nauczycielom klasa druga A. Życzymy udanych wakacji.
Kochane Panie, Pani Izo, Pani Aniu i Pani Wiolu, z całego serca dziękujemy za wysiłek włożony w naszą naukę, zwłaszcza w drugim semestrze, który był mega trudny dla wszystkich. Życzymy radości i dużo uśmiechu oraz wspaniałych wakacji. Pozdrowienia dla Pani Dyrektor i pracowników szkoły. Machamy do Pani ze świetlicy. Klasa druga B.
I uśmiechy co dzień mnożyć, tak jak mnoży każdy z nas. Podaj rękę, podaj rękę przyjacielu, z przyjacielem zawsze raźniej iść do celu, z nami wszystko będzie
W imieniu klasy trzeciej A dziękuję wszystkim pracownikom naszej szkoły za mijający rok. Trudny, ale też pozwalający odkryć świat w trochę inny sposób. Szczególnie jednak dziękuję naszej wychowawczyni, pani Ani Kostro-Olechowskiej. Trudno wyobrazić sobie lepszego wychowawcę. Ciepła, cierpliwa, sprawiedliwa, wyrozumiała i zawsze pomocna. Taki nauczyciel to dla nas prawdziwy skarb. Pani Aniu, będziemy tęsknić.
Dziękujemy pani Joli za przygotowanie do czwartej klasy. Dziękujemy pani woźnym za porządek w klasie. Dziękujemy pani dyrektor za organizowanie wszystkich
wielkich wydarzeń.
Wielkich wydarzeń i dziękujemy pani kucharce za rozdawanie Obiadów.
pysznych obiadów.
I jeszcze dziękujemy pani Uli za uczenie nas w filmie.
W imieniu dzieci klasy trzeciej C serdecznie dziękujemy pani dyrektor, wszystkim nauczycielom oraz pracownikom szkoły za wytężoną pracę. Szczególnie dziękujemy pani Renacie Kuś za przekazaną wiedzę, motywację i inspirację. Lekcje z panią będziemy zawsze wspominać z uśmiechem. Dziękujemy także pani Monice Modelewskiej-Maślance za rozwijanie w nas zdolności plastycznych oraz technicznych. Serdecznie pozdrawiamy.
W imieniu czwartej A dziękuję wszystkim nauczycielom za ten rok w szkole. Chociaż był inny niż pozostałe i tak daliśmy radę. Mam nadzieję, że w następnym roku szkolnym spotkamy się na lekcjach. Pozdrawiam wszystkich nauczycieli i pracowników szkoły.
Klasa czwarta B pięknie dziękuję dyrekcji, nauczycielom, pracownikom szkoły. Udanych wakacji życzymy i liczymy, że we wrześniu bez przeszkód się zobaczymy.
Klasa piąta A dziękuję za ten rok szkolny pracownikom szkoły i życzę wszystkim wesołych wakacji.
W imieniu całej klasy piątej B dziękujemy za ten trochę inny, lecz wspaniały rok szkolny. Wszystkim nauczycielom jesteśmy bardzo wdzięczni za poświęcony czas i za dużo wyrozumiałości. Mamy nadzieję, że we wrześniu zobaczymy się w szkole. Dziękujemy.
Ten rok szkolny zapamiętamy na długo. Cała klasa piąta C serdecznie dziękuję.
Za wsparcie i pomoc. Za waszą pracę.
Za zaangażowanie.
Za pomysłowość.
Za wyrozumiałość.
Życzymy udanych wakacji.
Do
Do zobaczenia we wrześniu.
Do zobaczenia.
Klasy szóstej A chciałbym podziękować nauczycielom za cierpliwość i wyrozumiałość przez cały rok szkolny. Życzymy udanych wakacji.
Dziękuję. Pozdrawiam.
Tęsknimy, pozdrawiamy, dziękujemy. Do zobaczenia we wrześniu.
Klasa szósta D dziękuję wszystkim nauczycielom, pani dyrektorce, pani Joasi i paniom woźnym za cały rok szkolny oraz życzy udanych wakacji.
Dziękujemy nauczycielom i paniom woźnym, klasa szósta D.
Dzień dobry, w imieniu całej siódmej A chciałbym podziękować wszystkim nauczycielom oraz pani dyrektor za ten cały rok. Yy, I chciałbym życzyć miłych wakacji oraz długiego wypoczynku. Dziękuję.
Dziękujemy wszystkim naszym wspaniałym nauczycielom za naukę i poświęcony nam czas. Dziękujemy również dyrekcji i wszystkim pracownikom szkoły. Dziękuję, klasa siódma B.
W imieniu klasy siódmej C dziękujemy wszystkim nauczycielom za pomoc w nauce. Do zobaczenia po wakacjach.
W imieniu całej klasy ósmej A dziękujemy wszystkim nauczycielom i wspaniałej dyrekcji za chwile przyjemne i trudne, za kolorowe wspomnienia i za wspólne osiem lat, których nigdy nie zapomnimy. Dziękujemy.
Ósma B dziękuję za osiem fantastycznych lat, poświęcony czas i cierpliwość. Razem przeszliśmy przez wiele trudnych i radosnych chwil. Dzięki Wam jesteśmy gotowi na nowe wyzwania.
Przyjaciółmi z dawnych lat.